Strażacy z województwa łódzkiego mieli obchodzić w Sieradzu swoje święto. Przygotowania do obchodów Wojewódzkiego Święta Strażaka trwały kilka miesięcy. Rozpoczęła je msza w sieradzkiej kolegiacie. W Teatrze Miejskim strażacy odebrali krzyże zasługi, medale za ofiarną służbę, odznaki za zasługi dla ochrony przeciwpożarowej i awanse na wyższe stopnie zawodowe. Uhonorowanych zostało 150 osób z całego województwa.
No jest to przede wszystkim dowartościowanie ich codziennej pracy, uhonorowanie tego, co zrobili przez ostatni rok, przez lata i właśnie w taki uroczysty sposób wręczenie im tych awansów czy też odznaczeń.
Jest to na pewno jakieś wyróżnienie, w jakimś stopniu nas to, w jakimś stopniu tak, jest to dla nas motywacja, ale nie jest to dla nas głównym priorytetem, żeby jakoś więcej pracy wkładać w naszą działalność. Po prostu robimy to, co mamy robić, to jest dla nas po prostu odznaczenie, czyli nasi dowódcy nas doceniają w ten sposób, że dostajemy awans na kolejne stanowiska służbowe.
Po mszy planowany był przejazd wozów bojowych od zabytkowych po te najnowsze. Samochody stoją jednak na placu z zapakowanym sprzętem przeciwpowodziowym. W kontenerach oprócz łopat i pomp są też zapory pozwalające na szybkie podwyższenie wałów przeciwpowodziowych. Wszystko jest przygotowane, gdyby przyszedł rozkaz wyjazdu. Nie było więc parady na wojewódzkie Święto Strażaka ani festynu strażackiego.
22 zastępy z całego województwa w ramach Łódzkiej Brygady Odwodowej pracują w tej chwili na terenie województwa świętokrzyskiego, także wszelkie święta trzeba odłożyć na później.
Jakim trzeba być człowiekiem, żeby dobrze wywiązywać się ze swojego zadania?
Przede wszystkim otwartym na nieszczęście drugiego człowieka. Trzeba w każdym momencie, nawet jak się jest poza służbą, w każdym momencie swojego życia, bo strażak to jest na co dzień, nie jest tylko w trakcie, kiedy wykonuje swoje obowiązki. Trzeba być otwartym na to niesienie pomocy. Trzeba w każdym momencie być właśnie tym strażakiem i nieść pomoc w każdej sytuacji, jakiej się człowiek znajdzie.
Dlatego właśnie strażacy zrezygnowali z hucznych obchodów swojego święta. Na szczęście w województwie łódzkim intensywne opady deszczu nie wyrządziły poważnych szkód.
Jako jednostka ratowniczo-gaśnicza czy jako powiatowa straż pożarna tutaj z naszego powiatu nie odnotowaliśmy większej ilości interwencji związanej z opadami deszczu, także sytuacja jest stabilna.
Sieradzcy strażacy na bieżąco obserwują mapy pogody. Przesuwający się front oznacza dalsze intensywne opady deszczu.